Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym vlogiem typu dzień ze mną i jest o tyle wyjątkowy, że dzisiaj mam pierwsze zajęcia stacjonarne na uczelni. Już miałam dwa wykłady online w ubiegłym tygodniu, a teraz mam szansę, powiedzmy, zapoznać się z uczelnią, zobaczyć, jak to wygląda. Niestety tylko dwa dni zajęć, dlatego że później większość będzie już online, o czym zaraz Wam też nieco opowiem. Jak widzicie, zaszła też zmiana w mojej fryzurze, a to wszystko zasługa Maćka Maniewskiego, ponieważ tak jak Wam już mówiłam na Insta Stories na Instagramie, byłam właśnie u Maćka na metamorfozie i mam zdecydowanie krótsze włosy, chłodniejszy odcień. Mam też taką grzywkę, którą układam sobie w różny sposób. Mogę tak dzielić ją przedziałkiem na pół i układać na boki lub tak jak teraz. Ta strona jest nieco krótsza teraz, tak mi się wydaje, co zresztą widać w kamerze, dlatego że mam przedziałek lekko na boku. To jest coś zupełnie nowego dla mnie, chociaż w czwartej klasie podstawówki, pamiętam, ścięłam sobie taką prostą grzywkę, ale ostatecznie ją zapuściłam, ale takiej jeszcze nie miałam i muszę przyznać, że nie żałuję, że zaryzykowałam. Pokażę się Wam jeszcze w ten sposób w lustrze. Wydaje mi się, że tak lepiej widać. Wstałam dzisiaj specjalnie wcześniej, żeby się ze wszystkim wyrobić, bo mam kilka planów na ten poranek i żeby Wam też ponagrywać. Zaraz idę do sklepu, do piekarni, na pewno po pieczywo i mam kilka rzeczy do kupienia na śniadanie, więc oczywiście Wam pokażę. Zrobimy food haul. Ja bardzo lubię w, właśnie tutaj w mieszkaniu robić food haule, bo wszystko jest takie idealnie pode mnie. Robię zakupy takie, jakie mi są potrzebne i po prostu fajnie mi się to Wam pokazuje. Co więcej, zrobię śniadanie, a potem lunch na uczelni, bo stwierdziłam, że chcę nosić ze sobą takie pełnowartościowe posiłki. W liceum bardzo pomagała mi moja mama, która po prostu codziennie coś wymyślała, codziennie coś tworzyła, więc miałam duże ułatwienie. No ale teraz niestety tak łatwo nie jest, muszę przygotowywać to sama, ale wpadłam do głowy, że na pierwszy dzień przygotuję sobie naleśniki, więc to też Wam oczywiście pokażę. Potem zabiorę Was na uczelnię, nie wiem, o ile będę mogła tam coś nagrywać, ale zobaczymy. Jakoś lepiej mi się chyba nagrywa tak z ręki, w ogóle tam się odbijam w lustrze. <laughs> Po uczelni, po zajęciach zaplanowałam sobie shopping, ale to też wszystko zobaczycie. Obiad i prawdopodobnie wrócę, posprzątam sobie trochę w mieszkaniu i muszę przyznać, że odkąd się przeprowadziłam, jestem zdecydowanie bardziej zorganizowana i mam taki określony plan dnia, wiem, co po kolei będę robić i bardzo dobrze mi się w ten sposób funkcjonuje, bo o niczym nie zapominam, więc to uważam za swój spory sukces, dlatego że ja nie należałam do zorganizowanych osób. Dobra, teraz lecę na te zakupy i będę musiała się też coś przebrać, bo teraz mam taki t-shirt, wiecie, luźna stylizacja poranna. A a propos zakupów, to spójrzcie, jaką mam świetną torbę z Letterbag.
Zabieram ją na każde zakupy spożywcze. Świetnie się sprawdza, bo jest to oczywiście ekologiczna opcja. Nie bierzemy plastikowych siatek. Bardzo jest pojemna i ja ją uwielbiam. Tak uroczo wygląda. I to jest wszystko tworzone pode mnie, także no mega. Pokażę Wam szybko, co kupiłam. Jest szczypiorek. Tutaj dwie porcje łososia na obiad, kurki, cebula i czosnek, rzodkiewki, miks młodych listków, tutaj jeszcze pieczywo. Znalazłam też kiełbaski roślinne, dobra kaloria. To są kiełbaski z boczniaka, klasyczne. Wiem, że jest jeszcze wersja taka bardziej meksykańska, orientalna, ale ja chyba wolę tę. A jeśli chodzi o nabiał, to wzięłam mozzarella light, camembert również w wersji lekkiej, ser elwiski. <laughs> Także trzy skyry naturalne i twaróg chudy. Tutaj w koszyczku umieściłam już owoce, jabłka, śliwki, banan, <laughs> pomidorki koktajlowe i oczywiście zapas wody, to tak standardowo. No i w końcu zdecydowałam się kupić świeżą bazylię, umieściłam ją w takiej złotej doniczce. Wkładam duże nadzieje w tej uprawie, nie wiem, czy tak się mówi, bo jestem teraz w Warszawie na dłużej, więc mam nadzieję, że tak szybko mi nie zwiędnie. Śniadanie gotowe. Dzisiaj omlet ze szczypiorkiem, kurkami, cebulką, ta wegetariańska kiełbaska, kanapka z serem camembert, figą i pomidorki, twarożek z rzodkiewką i szczypiorkiem, tutaj bułki owsiane, a na deser sernik dyniowy mojej mamy, najpyszniejszy, uwielbiam. Także smacznego. A na lunch zabieram dzisiaj ze sobą czekoladowe naleśniki orkiszowe z takim kremowym nadzieniem z twarogu chudego, skyru, odżywki białkowej, erytrytolu. Jest przepyszne ostatnio, uwielbiam te naleśniki. Do tego mam masło z nerkowców i pokrojone jabłko. Także można powiedzieć, że pełnowartościowy posiłek, dlatego że mamy węglowodany, białka, zdrowe tłuszcze. Jestem już gotowa na uczelnię. Założyłam taki kombinezon. Do tego buty doktor Martens. Już przestały mnie obcierać. To jest model tysiąc czterysta sześćdziesiąt z białą nitką. To pokażę Wam w holu zakupowym. Do tego mam Neverfulla, dlatego że on mi się świetnie sprawdza, gdy mam więcej rzeczy, a tutaj mam laptopa, jakiś zeszyt, więc jest po prostu wygodnie. I tak wygląda mój look, także jadę na parking.
Love is gonna set me free.
Jestem na uczelni, na pierwszych zajęciach. Jak na razie jest bardzo fajnie, zapoznajemy się. Mieliśmy takie zadanie stworzyć własną gazetę. Tak, byliśmy w grupach. Ja nie chcę zbyt dużo pokazywać, bo nie każdy chce się pokazywać, ale proszę bardzo. Tutaj jesteśmy, mamy teraz aktualnie piętnaście minut przerwy. Ja nie sądziłam, że podczas zajęć jest tak sporo przerw. A już kilka było. Jak wrócę do mieszkania, to opowiem Wam trochę więcej, bo teraz nie będę non stop gadać do kamery. Moi drodzy, nasze kolejne zadanie to narysowanie mm, zwierzęcia dla danej grupy osób i nam trafił się akurat influencer. I chcę wierzyć, że to jest przypadek po tym, jak nagrywałam w sali. E, I my rysujemy małpę na palmie z telefonem i z drinkiem z palemką, także myślę, że będzie idealne. To jest nasze... O, dziękuję bardzo. Żółty na słoneczko. Jestem w mojej miejscówce do pogaduszek na vlogach. Nie mam zbyt dużego mieszkania jednak na studiach tutaj, więc <laughs> nie będzie zbyt kreatywnie, jeśli chodzi o tło, bo mam tak naprawdę tylko kuchnię, jadalnię, taki mini salon i tutaj sypialnię, więc to wszystko widzicie po prostu w jednym filmie. Jak tak teraz spojrzałam w podgląd, to to tło, szczerze mówiąc, nie satysfakcjonuje mnie jeszcze do końca, dlatego że te stoliki nocne są takie puste i nie tworzą klimatu, więc zdecydowanie muszę jeszcze w tym mieszkaniu sporo elementów zaaranżować. O ile toaletka podoba mi się bardzo. Jeśli nie widzieliście, to możecie zerknąć sobie do mojego filmiku z room tourem, z tym house slash apartment tour. A tutaj no po prostu wygląda to tak jakoś ubogo. <laughs> Stworzyłam balkon, mimo że jest trochę chłodno, ale mm, po prostu tutaj sobie umiejscowiłam statyw i mam nadzieję, że nie będzie zbyt głośno. Chociaż ja mam taką dość spokojną okolicę, to znaczy może jakoś bardzo cicha nie jest, ale nie mam żadnej bardzo szybkiej ulicy w pobliżu swojego mieszkania, więc w nocy nie ma pod tym kątem zbytnio problemu. Tak samo mam bardzo szczelne, dźwiękoszczelne mieszkanie i tak naprawdę nie słyszę żadnych hałasów, z czego się bardzo cieszę, bo ja nie jestem do hałasów przyzwyczajona. Jeśli wie, wiecie, to ja mieszkałam, mieszkam w sumie, jeśli chodzi o mój dom rodzinny, w domu jednorodzinnym, więc po prostu okolica jest bardzo spokojna, cicha i <laughs> trochę się bałam, że tutaj jakieś remonty, huk samochodów, ale nie jest źle, naprawdę pod tym kątem nie mogę narzekać. Co do uczelni, bo chciałabym Wam trochę poopowiadać. Było naprawdę świetnie, jestem z tego pierwszego dnia bardzo zadowolona i mówię to tak po prostu z serducha, czuję taką wewnętrzną radość, bo czuję, że wybrałam dobrze i czuję, że to będzie udany semestr, mimo że niestety... Aha, Mówiłam przed chwilą, że nie ma hałasów, a po prostu przejechał właśnie jakiś wielgachny samochód. Niestety większość zajęć, wykładów będę miała online. Najbliższe spotkanie, najbliższe zajęcia stacjonarne mam jutro, a potem dopiero w listopadzie. Wyobrażacie to sobie? To jest tak przykre. Studiowanie stacjonarnie ma swój klimat i chociaż czasami nie chce mi się wstawać rano i na przykład dzisiaj, gdy wstawałam z łóżka, to nie miałam w ogóle motywacji, to gdy już byłam na tej uczelni, to po prostu czułam taką radość i wydaje mi się, że to jest ważne. No ale cóż, trzeba się odnaleźć jakoś w tej rzeczywistości, jaka jest obecnie i mieć nadzieję, wierzyć w to. Ja w to przede wszystkim wierzę, nie tyle mam nadzieję, co po prostu wierzę, że w następnym semestrze będę mogła studiować stacjonarnie. W studiowaniu online też można dostrzec plusy. Ja je dostrzegam i dzięki temu łatwiej mi się z tym pogodzić, bo dzięki temu tak naprawdę można uczyć się w dowolnym miejscu, o dowolnej porze, pójść gdzie się chce, do jakiejś kawiarni, czy uczyć się prosto z łóżka, chociaż podobno mamy mieć na niektórych zajęciach włączone kamerki, więc ja <laughs> nie chcę widzieć siebie rano na tej kamerce. To będzie z całą pewnością ciekawe doświadczenie. Jak tak patrzę w podgląd, to nie mogę się przyzwyczaić, że mam tą nową fryzurę. Ale wydaje mi się, że, że mi pasuje, tak nieskromnie powiem. Chociaż wiem, że to jest kwestia gustu i niektórzy mogą uznać, że jednak w poprzedniej fryzurze było mi lepiej. Ale uważam, że zmiany są po prostu potrzebne i że warto się na nie otwierać. Nie wiem dokładnie, kiedy wstawię tego vloga, ale z całą pewnością jeszcze przed weekendem. A weekend będzie taki specjalny, dlatego że dziesiątego października mam urodziny, dziewiętnaste. Nie mogę uwierzyć, jak ten czas szybko leci. Co prawda dziesiątego października, czyli w sobotę, nie będę świętować, yy, ponieważ mam wtedy event w Galerii Młociny. Oczywiście wszystko będzie dostosowane do obecnej sytuacji, będzie zachowany reżim sanitarny i mam nadzieję, że się zobaczymy. Będzie to event Distance z Nike'iem, nie wiem, czy wspominałam o tym. A w niedzielę, czyli jedenastego października, wracam do mojego domu rodzinnego, do Lublina i będę świętować z rodzinką moje dziewiętnaste urodziny, więc z całą pewnością też zobaczycie jakąś relację. Myślę o tym, czy nie nagrać Wam takiego Get Ready With Me, mm, czyli makijażu, fryzury i stylizacji. Nie pokazać Wam jakichś fragmentów z mojego przyjęcia, chociaż będzie to takie malutkie przyjęcie kameralne tylko dla najbliższych, ze względu na tę sytuację, jaka panuje. Już powtarzam to chyba tysięczny raz o tej sytuacji, jaka panuje. Każdy chyba dobrze o tym wie. Więc taki filmik również prawdopodobnie na moim kanale się pojawi. Ostatnio się rozkręcam. Stwierdziłam, że chcę działać jak najwięcej, tym bardziej, że gdy jestem tutaj, to mam wrażenie, nabieram motywacji i jest to dla mnie taka świeża przestrzeń, dzięki czemu cały czas chce mi się coś robić.
Warto to wykorzystywać. Zaraz się przebieram i lecę na zakupy, ale jakie, to pokażę Wam za chwilę. Kochani, to jest mój przedurodzinowy prezent. Długo zastanawiałam się nad tą torebką, to było takie moje mm, mini marzenie. Oczywiście bardziej materialne marzenie, ale piękna jest. Mam na sobie bluzę Numi. Ona ma tutaj logo. Do tego czarne spodnie, takie lateksowe. One tutaj mocno odbijają światło. W każdym razie, wiecie, to jest taki czarny lateks. I do tego Balenciaga Triple S. Także taki luźny outfitik. Jeśli oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że jestem absolutną fanką Pad Thaia. I właśnie przyszliśmy do Tai Tai. To jest jedna z moich ulubionych restauracji. Ja średnio... O, jakaś muszka. <laughs> Średnio kilka razy w miesiącu po prostu muszę się wybrać, bo to jest moje uzależnienie. Jestem już w mieszkaniu, trochę mnie prześwietla niestety tutaj od okna, ale tak ustawiłam. Mam płyn, ściereczkę i po prostu, wiecie, ogarnę mniej więcej. Pokażę Wam, to jest bardzo fajny płyn. E, ogólnie cała ta seria jest bardzo fajna. To jest Joop, naturalne. Bardzo często te produkty u siebie pokazuję, dlatego że na co dzień ich używam. E, to jest akurat płyn do mycia szyb i luster. Mam też do powierzchni uniwersalnych, czy do kuchni i łazienki chyba, coś takiego. To jest właśnie toaletka, o której Wam mówiłam. Taki mój kosmetyczny kącik. I od razu przyjemnie się przy nim po prostu siedzi, korzysta.
Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawiacie kciuki w górę, jeśli tak, wpadajcie na mojego Instagrama, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co się u mnie dzieje. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Przesyłam buziaki i do zobaczenia.